Jeszcze raz dziękuję ci za pomoc. Nie ma sprawy. Zostaw ją! Jest nas więcej, wujku. Nie masz z nami szans. Myślisz? Odsunąć się wszyscy, albo zwalę ją z klifu. Mamo! Pialotta, nie! Dobra, okej, okej. Cofniemy się. To też także dotyczy ciebie, Leny. Nie. Leny, nie! To było dla was ostrzeżenie, że macie cofnąć się do tyłu. Weź mnie zamiast niej. Nie zasłużyła na to. To ja ci zniszczyłem życie. Na mnie się wyżyj. Wychowałeś mnie. Wychowałeś mnie, a ja ciebie tylko zawiodłem. Myślałeś, że będę taki jak ty, ale ja nie jestem. Zemścij się na mnie. Nie mieszaj do tego Pialotty ani nikogo z tej stajni. Tylko zamiast tego zemścij się na mnie, proszę. Storm! Rosa! Nie rób tego. Ale ja muszę. Kocham cię, Storm. Ja ciebie też. Nie! Nie zbliżać się! Ach! Nie! Nie! Raven! O, o! Raven! Penelopa, jak tak cię strasznie... Ja cię tak strasznie przepraszam. A, wszystko gra? Tak, dam radę. Perła, wszystko gra? Tak, mamo. Pialotta. Co do mnie i Portofiny, to dopiero w obliczu najprawdziwszego niebezpieczeństwa zrozumieliśmy, jak bardzo się kochamy. Jak się trzymasz? Wiesz, może to ci się wydawać dziwne, ale aż tak bardzo za nią nie tęsknię. Spadła w przepaść. Wiem. Wiesz, wszystkim chciał... No, męczyło ją to. Wszystkim chciał udowodnić, że się zmieniła, że jest dobra. Już w ogóle nie współpracuje z tym gangiem twojego wujka. Ta.